Czemu mnie od razu jebiesz, jak się pojawiam, no?
<laughs> Czemu nie? Siadam na cytadeli. Teraz będzie Let's Splitter.
Nie rób tego.
O kurwa, <laughs> machine gun. Nowość.
Nie, u ciebie to nie działa. Tylko u mnie to działa.
Myślisz?
Tak. Jestem pozytywny. O, siema. Holy fagot.
Chcesz wiedzieć, co to jest? Ja pierdolę. Nie, dobra, jesteś rozjebana gra.
O nie. Bo, bo. Okej, nice.
Eee... Czekaj, to bije sto trzy, a to bije...
Oh. Well, that's nice. And you're not going anywhere, nigger.
Kurna, przestań!
<laughs> Tak to tak ładnie pasowało, no.
Ale dobrze wiesz, co się stanie.
Didi do mnie przyjdzie, right?
Nie, zbanują mi film.
No, to to samo.
Po co ty się stoisz tak obok tej lampy?
No i zajebiście. Oziuty. I'm coming! Thank you, Wazurita.
Co dostałem?
O, co to jest?
Spire?
Ale gówno.
Chcesz?
Jestem jebany syf.
A zobacz, co ja mam. Stary, widzisz, co mam, czy nie?
Nie widzę. Enhanced. Ej, to jest dobre.
No to weź to sobie.
O, no. Ej, to możemy się wymienić za Eradikator.
Bo ja mam... Ja mam eradykatora już.
A, to, to nawet nie. To się pierdol. Nie, stary, nie będziesz mi tutaj pił alkoholu w miejscu publicznym.
Miał coś do przemieszczania się? Nie, ale nie, nie, to może być. Miał coś ten typu do przemieszczania się, czy nie?
Miał...
Nie.
Miał Koraltala. I to w sumie tyle.
Bierzesz... Bierzesz koloretala zamiast tamtego?
No. Okej. Będziemy się jebali. Okej, już tu nie ma życia, absolutnie.
Poczekaj na mnie!
Czekaj, już go mam, już go mam. Okej, jednak nie mam. Ale to malowa w chuj! Dawaj, bierz go, bierz go. Tu jest? No jest tutaj, no dobra, weź mnie podnieś. Dobra, jebiemy tą grę absolutnie. E, gdzie to?
Monsieur rybka. Tam jest typ ostatni, dwa.
Korełki jebiemy.
Jak będzie dziś ostatni typ, weź mi go zostaw, tego rybką zabić.
Dobra.
Że mnie naprowadzisz na niego.
No gdzieś powinien być, chyba że jest w zamku. Może, może być w zamku. Nie, nie ma go. Jest ten cwel.
Jest, widzę go.
A ma, mam go, mam go, mam go, mam go, no. Jest tutaj na dole. Yes!
Trzeci poziom skrzydełek, jest, nice.
Jak się jebie na dzikim zachodzie.
Osiem winów, żeby zdobyć kolejny poziom skrzydeł. Ja pierdzielę.
Ale gówno.
Nie, nie, nie.
No.
<laughs> Co?
Let's pita. Let's pita, pita! No, ale dupsko.
A, dobra, bo ty mówisz let's pita, a ja myślałem, że ty mówiłeś pita, w sensie, że Peter.
No to też mówiłem.
A.
Po prostu głupi jesteś. O, fury, fury, o mój Boże, ale ja kocham fury. E. Okej, zbagował mi się przez chwilę celownik.
A już mam dwa fragi.
Tak. Nie, no, okej.
Bo wylądowali na mnie.
And? No to chujowi. O, jest w strefie niemożliwe.
Ty, normalnie, no niemożliwe.
Czemu nikogo tu nie ma nagle, no co jest?
W strefie.
Okej, jednak jest. Uuu. Havok Suppressed, Boże, ale kurwa, kurwa, kurwa. Wiem, czemu tak napierdalasz tą klawiaturę? Nie pot się tak.
A to słychać?
Tak?
Bo mechaniczna, mechaniczną dobrze słychać.
I to, i to w chuj? O nie, oni, nie, ja nienawidzę oni.
Boże, kocham double pompę.
No nie, Shiva, no to się kurwa pierdol. O, wreszcie jakieś typy. Dobra. Jem kolejną rybę. Czemu teoria wszystkiego mi się odpaliła dwa? O Boże.
Zaraz zdechniesz, mam wrażenie. Plecy ci strzela jeszcze typu, zaraz go zdejmę.
Dobra. Czyli mam absolutny paździl. Uciekłem. Mam piętnaście życia. O, rewolwer. Nice. Apteczka. Życie. Życie. Pam, pam, pa, pam, pam, param, pam, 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 pa, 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 pam, pa, pam, pam, pa, pam, param, pam, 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 pam. Pa, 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 pu, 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 a, pu, a, o, pu, a, o, pa, ua, o.
Widzę, że koledze się bardzo nudzi w życiu.
Pa, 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 pu, pa, pa, pu, a, pu, a.
Pa, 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 pa.
Pu, pa, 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 pu.
Pa, re, pa, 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 re, pa, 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 re, pa, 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 pa.
Pa, pa, pu, pa, pu, pa, o, pu, pa, pa, ua.
E, tam w środku są ostatnie dwa typy, bo widziałem ich.
Ja się jebałem jednego teraz. O, ryba!
O, masz łybę.
Łuba.
Tylko tym razem spróbuj trafić tego ostatniego fraga, proszę cię.
No cicho, to był przypadek.
<laughs> Tak.
Był misklik stulecia po prostu.
E, zaraz ci powiem, gdzie jest ten typ, bo ja pamiętam.
Zostały jeszcze trzy osoby. Dobra jest.
Jedna, trzy osoby, debilu, jeden został.
A jeden, ej, dobra, to dawaj mi to.
Właśnie szukam go, żeby ci powiedzieć, gdzie on jest.
O, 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 o.
O, masz go tu. Traf, proszę cię. Nie wierzę! Bierz tą rybę szybko.
Trafiłem! Ale trafiłem! Czekaj. No ja pierdolę.
<laughs> Co? Co? <coughs> Co cię tak...
Czemu ty mi od razu jebiesz?
<laughs> A nie mogę? Nie!
O, najlepsza broń!
Nie! Jebać ci matkę. O, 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 no otwory.
Dzięki, stary. To jest ryba!
Rybę masz?
Nie, to nie jest ryba. Dobra.
dwa, jeden, trzy, siedem.
O, złoty, złota furia.
Ja pierdolę.
Co?
Okej. Jestem tak trochę pierdolony.
Przez kogo i przez co?
A to ma kurwa rozrzut. Chuj w dupie. No what the fuck? Gdzie jest? Gdzie on jest? On to cały czas jest. Dobra, elo.
Dobra, jesteście tak waleni na dupę w tym Fortnite Epic Games.
Epic chuj.
Niech już będzie gola, czy to już nic.
Dostałem e, mityczny sweepa.
Widziałem właśnie dwóch botów walczących ze sobą na lead splithery.
Sweepa gay.
Wiesz, jak to się skończyło? Że nikt nikogo nie zabił. Musiałem sam dokończyć robotę.
Kto by się spodziewał? To be honest, kto by się spodziewał?
Była, to było starcie tytanów, stary.
Dostałem Lawless Blink Pump and Dump.
Nie, błagam cię, weź tego nie używaj. Ja to mam tylko wyekwipowane ze względu na to, że nie mam innego rodzaju strzelby. Ale to stary taki syf.
No to już wiem. Ale i tak to wezmę. O, fagoty.
Jak ty żeś się tak daleko już dostał szybko?
No co?
No i po co tak raszowałeś? Po co? Na co ci to było, synek?
No bo to jest... Master Chief.
Aha! Zostawiłem dubla tam, na tam, tam w tym terenie. Zarąbiście. Mogę mieć super strzelbę.
A double jest chujowy.
Dubel jest lepszy niż Shiva, okej?
Dobra, się zrobił. Brawo.
Sekundę, myślałem, że serio go nie trafię. To by była porażka taka.
Rozjebałeś ziuta, który ledwo ci idzie.
Nie miał żadnej strzelby. O, ma strzelbę. Dobra, nice. Wypierd. Nie! A, bo mnie on z przodu bił, a ja do niego, ja biegłem prosto w niego. Ja pierdzielę. Lecimy.
Trouble? No, Submachina.
Szkoda, że nie Trouble, szczerze bym go wolał. Bo submaszynę to ja sobie mogę w każdej chwili ogarnąć, a Trabla to jednak trudniej jest ogarnąć, aby się przydał. Nie ironicznie.
O, Sweepa. Dobra, Sweepa jest goatem.
Wiesz, to też jest, by było gołtem, gdybyś nie ginął cały czas.
Uuu. Czuga, czuga. O. Ale kurwa gówno. <gasps> Sky.
Nie. Ej, nie, oddawaj mi mojego tego.
Okej, gówno.
Gdzie mi będziesz w celu wymieniać broń? Pozwolił ci kto... Ile to bije? sto jeden. Dobra, niech będzie. Zaryzykuję, zagram z tego gówna.
Nie zabieraj mi mojego killa, no! Kurwo!
Eee. A ty...
Szuchaną dziwką. No skurwiel.
Jak żeś zginął?
Ned! Superman.
A, wszystko tłumaczę. Chodź do mnie. No dobra, widzę ich.
Please, Peter, I need this. My mom is kind of w dupie.
O! Nie, no nie wierzę!
Okej.
Nie wierzę!
Okay. O ja pierdolę.
Dawaj ostatnią jeszcze.
I can't believe that.
Dawaj to ostatnią, nie można zakończyć na przegranej.
Nie, to, to nie.
<laughs> Ty wiesz, jak to się skończy. Ej, usunęli z Blitza...
To się nie skończy właśnie, to jest problem.
Usunęli z Blitza z szóstki. Six stacka usunęli.
Bo na, na Blitzie, na Blitzie był tryb six, six stack, w skrócie miałeś sześć osób w teamie.
Nawet nie wiem, co to kurwa jest six stack, ale... A, tak jest coś.
Dobra, no to co? Eee, to dzięki ci za grę. I to mam nadzieję w weekend się jeszcze będzie można pograć, jeśli chcesz.
No, dziękuję. No. No, będziemy się jebać.
Spoko, siema.
Cześć.